Przeżycie rozstania może stanowić wyzwanie i to niezależnie od tego, co było jego źródłem. Czy to koniec związku, wyjazd, choroba czy śmierć partnera, każda przyczyna niesie ze sobą trudności emocjonalne. Warto jednak zdawać sobie z tego sprawę, że istnieje wiele metod, które pozwolą powrócić do równowagi emocjonalnej. Dziś omówimy kilka skutecznych metod, które mogą pomóc w procesie gojenia ran i przekształcenia ich w siłę. Zastanów się, które z podanych metod mogą być najbardziej korzystne dla Ciebie. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym poprosić Cię o wypełnienie ankiety na koniec obejrzanego materiału. To dla nas bardzo ważne, aby w przyszłości móc organizować podobne projekty lepiej. Zaczynamy. Akceptacja uczuć. Pozwól sobie odczuwać wszystkie emocje. Nie tłum w sobie złości, smutku czy bólu. Pozwól sobie na płacz, kiedy czujesz, że jest Ci to potrzebne. Akceptacja uczuć to pierwszy krok do ich przepracowania. Podtrzymywanie relacji społecznych. Nie izoluj się. Rodzina czy przyjaciele mogą być dla Ciebie ogromnym wsparciem. Podziel się swoimi uczuciami i pozwól, aby bliscy byli przy Tobie. Rozwijanie zainteresowań. Skup się na rozwoju osobistym i pasjach. Znalezienie nowego hobby lub wrócenie do starych zainteresowań pomoże odwrócić uwagę od bólu rozstania. Zachowanie zdrowego stylu życia. Regularna aktywność fizyczna, zdrowe jedzenie i odpowiednia ilość snu mają ogromny wpływ na samopoczucie psychiczne. Terapia. Rozmowa z profesjonalnym terapeutą może być skutecznym sposobem na zrozumienie swoich uczuć i zdobycie narzędzi do radzenia sobie z nimi. Listy do samego siebie. Zapisz swoje myśli i uczucia. To może być forma terapii pisemnej, która pomaga uporządkować siebie i zrozumieć lepiej swoją sytuację. List do osoby, którą utraciliśmy. Pozwala nam na przynajmniej częściowe wyswobodzenie się spod władzy silnych emocji, które możemy przeżywać w związku z rozstaniem. Jest to szczególnie dobra metoda, zwłaszcza w sytuacjach, w których z daną osobą nie możemy już porozmawiać. Ustalenie celów. Postaw sobie krótko- i długoterminowe cele. To może być coś małego, jak codzienna aktywność fizyczna, czy większego, jak podjęcie się nowego wyzwania zawodowego. Unikanie kontaktu z byłym partnerem. W początkowej fazie rozstania ważne jest ograniczenie kontaktu z byłym partnerem. Tak samo jak ograniczenie dostępu do rzeczy pozostawionych po nim, w tym zdjęć, prezentów czy pamiątek. Możesz je schować do pudełka, oddać czy wyrzucić. Refleksja i nauka. Zastanów się nad tym, co się wydarzyło i co z tego możesz wynieść dla siebie. Rozstanie to również okazja do osobistej refleksji i indywidualnego rozwoju. Wsparcie grupy. Dołącz do grupy wsparcia dla osób przechodzących rozstanie. Możesz wymienić doświadczenia i uzyskać radę od tych, którzy przechodzą przez podobne sytuacje i zmagają się z równie przykrymi myślami. Pamiętaj, że każdy proces gojenia się jest indywidualny, a kluczowe jest znalezienie strategii, która działa dla ciebie. Czy udało Ci się znaleźć wśród tych metod coś dla siebie? Postaraj się zapisać je na twardym dysku Twojej pamięci, abyś mógł z nich skorzystać w razie takiej potrzeby. Więcej strategii radzenia sobie z trudnymi emocjami możesz znaleźć na naszej internetowej stronie dwanaście steps plan kropka com. Przypominam o uzupełnieniu ankiety. Dziękuję.
Last but not least. Trzy rzeczy, których za wszelką cenę należy unikać. Sytuacja rozstania jest wystarczająco trudna. Staraj się jej nie pogarszać, stając się swoim własnym wrogiem i sabotując swoje potrzeby, chociażby snu, zdrowego odżywiania się, ćwiczeń fizycznych czy kontaktów z innymi. Trzymaj się z daleka rzeczy, które w jakiś sposób mogą ci zaszkodzić. To ważne, gdyż nierzadko jesteśmy źli na siebie, co sprawia, że nie tylko trudno nam dbać o siebie, ale nieraz w różny sposób się karzemy. To tak jakby posypać sól na ranę. I tak już kiepską sytuację jeszcze bardziej pogarszamy. A nieraz karząc siebie, karzemy też inne osoby, pogłębiając tylko bezsensowne cierpienie. Jeżeli czujemy, że zupełnie tracimy kontrolę i sytuacja się tylko pogarsza, to sygnał, że powinniśmy poszukać profesjonalnej pomocy, gdyż ciężar emocji nas tak przytłoczył, że bez pomocy specjalistów nie poradzimy sobie. Unikajmy unikania szukania pomocy, a zamiast tego poprośmy o nią, chociażbyśmy zupełnie na to nie mieli ochoty. To tak jak z zawałem serca czy udarem mózgu. Też nie mamy ochoty na pobyt w szpitalu, a jednak to jest najlepsza rzecz, którą możemy dla nas samych siebie zrobić. Badania naukowe wskazują, że rozstanie uruchamia w nas cały szereg biologicznych reakcji. Między innymi pobudza układ antynagrody, co sprawia, że czujemy się źle oraz obniża endorfiny, a to z kolei sprawia, że czujemy niemal fizyczny ból. Tę biologię można opanować, stosując sposoby, o których opowiadałem. Często o tym zapominamy, że paradoksalnie wbrew wszelkiej logice, kryzys rozstania może nas czegoś nauczyć, sprawić, że kogoś nowego poznamy, a wnioski, które wyciągniemy, mogą sprawić, że unikniemy bólu w podobnej sytuacji.